Dzień dobry.
Dzisiaj był bardzo ciężki poranek, ale bardzo sympatyczny.
Marysia zaprosiła nas na wspólne śpiewanie. Najpierw na wspólne rozśpiewki, ćwiczenie głosu.
Śpiewamy glim, glem, glam, glim, glem, glam, glim, glem, glam, glim, glem, glam, glim. I glim, glem, glam, glim, glem, glam.
Tego typu ćwiczenia, które Maria nam zaserwowała, które gdzieś tam na co dzień się może nie pamięta. Po raz kolejny okazało się, że to jest niezwykle ważne i Maria nam udowodniła, że jednak trzeba tego pilnować.
Glim, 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 musi się nam tu rozciągnąć na boki ta. Glim, glem, glam, glim, glem, glam, glim, glem, glam, glim, glem, glam, glim.
Chyba się zagalopowałem.
I coraz szybciej.
Faktycznie przez ostatnie lata, przez ten nawał pracy, koncertów, zapomniałem troszeczkę o tym, że trzeba ten wokal wziąć czasami na warsztat i poszlifować.
No dobra, słuchajcie, ja wiem, że te ćwiczenia są koszmarnie nudne i w ogóle, ale trzeba je robić niestety. I uważam, że teraz wy przed live'ami nie ma bata, nie ma zmiły. Bardzo proszę, przynajmniej piętnaście minut, ale codziennie. A teraz przechodzimy do spraw o wiele przyjemniejszych.
Marysia przygotowała dla nas niespodziankę, coś, w czym ja uczestniczyłam po raz pierwszy. To było śpiewanie z D J-em muzyki klubowej.
Music is my space and place. Dla mnie taką kwintesencją improwizowania, oprócz, oczywiście oprócz śpiewania jazzu na przykład, jest śpiewanie z D J-ami w klubach. Tak naprawdę nigdy nie wiemy, co D J nam zagra. Możemy mniej więcej wiedzieć, jaką muzykę dany D J gra, nie? Czy będzie grał bardziej house'y, czy drum and bassy, czy coś. Ale generalnie nie wiemy, jakie kawałki on zagra, więc sami też do końca nie wiemy, co zaśpiewać i musimy przez dwie godziny mieć naprawdę mega otwartą głowę i wymyślać sobie różne rzeczy, które możemy zaśpiewać.
One, two, nakręć nas do tańca!
Nie miałam styczności faktycznie z pracą z D J-em. Po tym spotkaniu na pewno mi się wydaje, że, że będę dążyła do tego, żeby faktycznie coś takiego w życie wprowadzić, bo to naprawdę było coś wspaniałego.
Cause you feel like I got you to my mind. It must be late so far boy.
Trzeba się wykazać pomysłowością, czujnością. Świetna rzecz, warto spróbować. Mam nadzieję, że będę miała okazję ponownie wypróbować tego i, i sprawdzić się, bo to jest kolejne wyzwanie.
Prawdę powiedziawszy, nie sądziłem, że to jest nawet dosyć trudne. Jakoś nie potrafiłem się w tym odnaleźć. Wielka sztuka improwizacji. Fajna sprawa. Musiałbym sobie jeszcze chyba dużo poćwiczyć, żeby się w tym ogarnąć.
To, co Marysia nam dzisiaj pokazywała, jest bardzo rozwijające też dla nas. Uczy nas samodzielnego myślenia, tworzenia nowych melodii, tekstów. Po prostu improwizacja, która jest potrzebna w śpiewaniu innej muzyki również.
Trochę się tutaj pobawiliśmy, a niestety przed nami koniec zabawy. Nie ma żartów. Spotykamy się na live'ach. No i tam już będziemy naprawdę ciężko pracować.
Nie mogę się doczekać odcinków na żywo. Jestem bardzo podekscytowana.
Przebieranie się, malowanie, czekanie na swoją kolej i tak dalej, to na pewno będzie kulminacja, wiesz, wszystkich emocji.